Dzień dobry, pani Anna Cecot, psycholog, jest naszym gościem w dzisiejszym materiale. Bardzo mi miło.
Mnie również.
Pani Anno, spotykamy się, ponieważ dzisiaj jest bardzo ważny dzień dla ludzi, którzy żyją z depresją, którzy się z nią mierzą i chcielibyśmy jakby w, troszeczkę zwrócić uwagę większą na cały problem, który się z tym, który, którym jest depresja i na to zwrócić uwagę też, żeby ludzie poznali jakby takie podstawowe rzeczy związane z tym, jak to diagnozować, w jaki sposób móc sobie poradzić z tym, czym jest depresja. Także mam nadzieję, że uda nam się tutaj w tym, tej krótkiej rozmowie takie meritum uwzględnić dla, dla naszych widzów.
Ja również mam taką nadzieję i jestem wręcz o tym przekonana. Tym bardziej jest to ważne zagadnienie, iż dotyczy też sportowców, ale myślę, że do tego tematu też wrócimy.
Depresja z roku na rok dotyka coraz więcej osób, bez względu na płeć, wiek czy wykonywany zawód. Natomiast dlaczego od jakiegoś czasu dopiero ten problem jest bardziej zauważalny i traktowany z coraz większą powagą?
Mhm. Zacznę od tego, że przybliżę trochę moje doświadczenie też zawodowe, ponieważ dziesięć lat swojej pracy zawodowej przeznaczyłam właśnie na pracę z osobami z zaburzeniami psychicznymi. I już wtedy, chociaż było to już blisko piętnaście lat temu, kiedy zaczynałam, już wtedy te osoby z zaburzeniami właśnie nastroju, czyli z depresją, zgłaszały się. Czyli to nie jest tak, że jest to problem tylko tych naszych ostatnich lat. Problem istniał już dawno, natomiast teraz faktycznie również dzięki temu, że jest taki dzień, jak ten wyjątkowy dzisiejszy dzień, Dzień Walki z Depresją, poszerza się świadomość ludzi. Coraz więcej osób zaczyna u siebie zauważać takie symptomy i też dzięki takim programom, dzięki, dzięki temu, że coraz więcej jest wiedzy na ten temat, możemy u siebie sami zaobserwować objawy, diagno-, objawy depresji, a również, choć jeszcze jest to temat taki trudny, niemniej jednak dzięki temu, że, że chociażby dzięki temu, że, że jest taki dzień, że go obchodzimy, że o tym rozmawiamy, to również zwiększa się wiedza społeczeństwa. Nie chciałabym może użyć takiego stwierdzenia jak przyzwolenie, wolę mówić o świadomości, że coraz większą mamy świadomość dotyczącą samej choroby i dotyczącą też tego, co jest bardzo ważne, o czym Pan wspomniał, że na depresję może zachorowa-, zachorować każdy, bez względu na wiek, bez względu na płeć, bez względu na to, co robi i też na statut materialny. Choroba nie wybiera, również depresja.
A czy nie jest tak też troszkę, że to wcześniej był bardziej temat tabu, którego ludzie wstydzili się i dlatego niediagnozowany był w takim formacie, znaczy w takiej ilości przypadków, jaka rzeczywiście istniała i że dopiero jakby zmiana też nastawienia społeczeństwa do tego spowodowała to, że mamy jakby coraz bardziej, co, coraz lepiej rozumiemy tych ludzi dzięki temu, że, że po prostu spotykamy się z nimi na co dzień.
Mhm. Absolutnie tak. Mogę przytoczyć tutaj też dane statystyczne, ponieważ one właśnie podają, że liczba Polaków zmagających się z depresją to jest półtora miliona, natomiast jak podają statystyki, ilość leków, które są sprzedawane, które mają służyć poprawie <laughs> nastroju, to um, świadczy o tym, iż ta liczba dochodzi do czterech milionów, jeśli chodzi o Polskę. Natomiast dane, jeśli chodzi o cały świat, podają, że jest to w tej chwili trzysta pięćdziesiąt milionów osób.
Czyli to jest globalny problem, który też w Polsce po prostu narasta i na podstawie samych danych jesteśmy w stanie stwierdzić, że to jest tak naprawdę dotykające jedną dziesiątą Polaków w tym momencie, którzy są tutaj w kraju.
Dokładnie. Dokładnie. Tak. Na pewno takim y, też powodem, y, dla którego coraz więcej osób choruje i też już nie ma siły się z tym ukrywać, to jest też te dwa nasze ostatnie lata życia w trakcie epidemii, która niestety odcisnęła się dużym piętnem na życie psychiczne wielu, wielu osób, dla wielu rodzin, dla wielu małżeństw, dla dzieci, dla młodzieży, również dla sportowców. Ten ostatni czas to był taki czas próby. Niektórzy faktycznie wykorzystali go, żeby urosnąć w siłę, żeby to popracować nad odpornością psychiczną, nad elastycznością, nad um, takim zaciśnięciem związków między ludźmi, ale dla wielu osób ta izolacja, niepewność i lęk jednak były bardzo, bardzo dotkliwe.
A w jaki sposób w takim razie, jak już tutaj jesteśmy przy tym temacie właśnie pandemii i ogólnie diagnozowania jakby tego u siebie, jakby Pani mogła przybliżyć takie najbardziej rozpoznawalne symptomy depresji? Jak można zauważyć, będąc samym po prostu ze sobą, czy będąc w otoczeniu osoby, bądź u siebie zachowania, które mogą świadczyć o tym, że potrzebujemy jednak rzeczywiście to skonsultować albo żeby zastanowić się nad tym, czy nie dotyka nas ten problem?
Mhm. Pierwszym i takim bardzo ważnym czynnikiem w rozpoznawaniu to jest obniżenie nastroju. Natomiast jest to niesamowicie też ważne, żeby tą taką samą obserwację też dobrze poprowadzić. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli wstajemy rano i nie chce nam się, ale w ciągu dnia odzyskujemy tą energię, jednak idziemy do tych swoich codziennych czynności, jesteśmy w stanie na, pójść ze znajomymi, wyjść gdzieś, chce nam się, czy ktoś, nie wiem, postawi nam jakiś fajny obiad, czy właśnie zjemy coś takiego smacznego, czyli jesteśmy w stanie na chwilę wyjść z tego swojego nie chce mi się i jednak się rozweselić, czy nawet przyjąć taką perspektywę obok i spojrzeć na swój problem jakby oczami innej osoby, to nie jest depresja.
Mhm.
To może być taka typowa handra, która no, dotyka każdego człowieka i tutaj nie mamy żadnych wątpliwości, że, że każdy kiedyś taką sytuację w swoim życiu przeszedł, że wstaje rano i jednak mu się trochę nie chce.
Jasne.
Natomiast jeżeli jest taka sytuacja, że to nie chce się, trwa stale, bez względu na porę dnia, bez względu na dzień tygodnia, i tutaj jak podaje klasyfikacja chorób międzynarodowa, to ten stan takiego obniżonego nastroju, żeby móc mówić o depresji, powinien trwać co najmniej dwa tygodnie w sposób nieprzerwany. Czyli ja ciągle mam obniżony nastrój, bez względu właśnie na porę dnia, na, na porę, na porę tygodnia. Ciągle jest, ciągle mam to poczucie, że jest coś nie tak i że ten nastrój jest taki um, po prostu bardzo, bardzo nisko.
Czyli tak jak popularnie młodzież lubi mówić, że mają doła, rozumiem. To jest ten stan, kiedy oni po prostu jakby nie, nie widzą pozytywów, ale same negatywy i to się utrzymuje.
Mhm, tak, tak, tak. W ogóle samo słowa, depre-, samo słowo depresja z angielskiego depress, czyli um, właśnie ten dół, że wszystko mnie ciągnie do dołu, o czym nie pomyślę, to dół, um, wszyscy mnie dołują naokoło, prawda? No jest to mój sposób odbierania też tych, tych, te, tego, co inni, na, inni mówią.
Mhm.
Niemniej jednak z tej perspektywy, że już, nie wiem, wstałem od samego <laughs> rana i, i mam taki humor, to już teraz wszystko mnie po prostu ściąga w dół, dołuję.
Jasne. A czy jeszcze jakieś inne zauważalne, takie, które możemy rzeczywiście gołym okiem po prostu zaobserwować?
Na pewno to jest taka męczliwość, taki spadek energii i jeszcze kolejnym czynnikiem to jest taka utrata radości z wykonywania zadań, działań, które do tej pory podejmowaliśmy, że już nie, nie mamy takiego zainteresowania, żeby nawet robić to, co, to, co lubiliśmy, co nas kiedyś napędzało. Podałam takie trzy główne objawy.
Mhm.
Jeśli dwa z nich wystąpią, to już jest takie wskazanie do tego, żeby skontaktować się właśnie ze specjalistą. Dodatkowo jeszcze mogą wystąpić inne objawy, również bardzo ważne. U młodzieży na przykład bardzo często to obniżenie nastroju można rozpoznać też i ono się w ten sposób też tak objawia, manifestuje taką drażliwością.
Okej.
To jeśli chodzi właśnie o osoby, osoby młode. U dorosłych bardzo często to są problemy ze snem. I tutaj depresja bardzo, bardzo nam po prostu wchodzi na, wchodzi na sen. To są problemy z łaknieniem, z odżywianiem się. Bardzo ważne też jest to, że depresja os- może osłabiać umiejętność koncentracji się, koncentracji, umiejętność uwagi, więc to w różnych sytuacjach życiowych również jest taki czynnik, który bardzo nam szybko wychodzi. Osłabione są procesy decyzyjne. Wybór, czy, czy, czy mam zjeść sernik, czy makowiec, to jest po prostu dylemat życia. Ja po prostu nie wiem. Oczywiście to jest taki bardzo trywialny <laughs> przykład, ale chcę pokazać, że nawet dokładnie takie małe problemy urastają w głowie tej osoby do ogromnych.
Ale dobrze obrazujący.
W psychologii mówi się też o takiej triadzie depresyjnej, czyli to jest takie postrzeganie siebie. Ta samoocena odnośnie siebie jest bardzo niska, więc postrzegam siebie jako nieudacznika. Te sytuacje, które mnie dotykają, które przeżywam, one mnie przerażają, są dla mnie um, takie, budzą, budzą lęk, natomiast przyszłość jawi się tylko w czarnych barwach. Ja mam takie przekonanie, że już lepiej nie będzie. Dodatkowo do, do tego mogą dochodzić absolutne wyrzuty sumienia, czyli taka koncentracja, takie przypisywanie sobie, e, przypisywanie sobie winy, czy nawet takie dychotomiczne myślenie, albo wszystko, albo nic, prawda? Albo, albo jestem <laughs> najlepszy w czymś, albo w ogóle jestem zerem, a nie widzę nic, co jest, e, co jest pomiędzy. Natomiast takim też e, objawem, czy tym, co występuje w depresji. I myślę, że to też po części jest też taka odpowiedź i na pierwsze pytanie, czemu teraz jest tak, że jednak coraz więcej tych osób diagnozujemy, to, to jest również to, że w depresji występują myśli samobójcze.
Mhm.
To jest bardzo niebezpieczne i, i myślę, że tutaj z uwagi na to, że liczba samobójstw na przykład wśród młodzieży urosła w przeciągu ostatnich lat, w związku z tym też alarm <laughs> poszedł w górę, że sprawą trzeba się zająć, trzeba rozmawiać, trzeba jak najwięcej o tym mówić, ale też wskazywać sposoby, jak z tego wyjść, jak sobie z tym poradzić.
Jasne. Tutaj jakby rozumiem, że obserwacja sama i siebie jako osoby, która może potencjalnie mieć takie problemy, jak i osób, które są w naszym otoczeniu, jest jakby kluczowa i od tego zaczyna się cała diagnoza, czyli tak naprawdę od osób, które są nam najbliższe albo z którymi jesteśmy my sami.
Mhm. Absolutnie. To jest bardzo ważne, aby być takim przyjacielem dla samego siebie. To, co ja bardzo często mówię i kładę na to też ogromny nacisk, że to samo poznanie, rozszerzenie swojej świadomości, to, że ja wiem, co się ze mną dzieje, umiem to nazwać, to jest klucz do tego, żeby potem sobie umieć radzić. Bo jak już wiem, co się ze mną dzieje, to potem mam pewne możliwości zadziałania i, i jako człowiek już, już i, i dorosły czy młodzież, to mogę za tym pójść.
Mhm.
Jak, jeśli coś, doświadczam czegoś trudnego jako dziecko, weźmy na przykład jakiegoś takiego pięciolatka, który, który doświadcza jakiejś trudnej sytuacji, chociażby, nie wiem, kłótnie rodziców, to to dziecko jakby uczy się sobie radzić, ale na ten swój pięcioletnie, pięcioletnie doświadczenia, ten repertuar sposobów jest, jest jeszcze dość, dość mały, prawda?
Mhm. Ograniczony. Mhm.
Więc u tego dziecka wtedy następuje część, często taki tuning out, czyli takie tu jest ten problem, a ja idę gdzieś indziej, bo nie mam jak się z tym problemem zmierzyć.
Mhm.
Ale w momencie, kiedy my już jesteśmy coraz starsi, dzięki temu, że mamy otwartość na to i że chcemy się nad sobą samym też pomyli, pochylić, to na, może nastąpić taki tuning in, czyli jakby wejście w, ten, w tą sytuację, czyli pozwolenie sobie na doświadczenie tego odczucia, nazwanie go, przepracowanie, a potem podjęcie jakiegoś działania służące, służącemu rozwiązania, rozwiązaniu tego pro-, problemu.
Jasne. A czy zaburzenia występujące u sportowców według Pani doświadczenia, które ma Pani bogate, różnią się w jakiś sposób od tych, które posiadają inne grupy społeczne?
Mhm. Odpowiem na to bardzo krótko, stwierdzeniem, że sportowiec też człowiek. I tutaj w tej kategorii um, tak samo myśli, tak samo czuje, tak samo odczuwa, jak każdy jeden um, obywatel, obywatel świata. Jeśli chodzi o sam sport, o aktywność fizyczną, to jest to też taki sposób wyjścia w ogóle z depresji. I stosunkowo rzadziej mówi się o depresji wśród sportowców niż w innych grupach społecznych, bo jednak te endorfiny zostają w trakcie tych ćwiczeń fizycznych, się, mózg nasz uwalnia, więc, więc to bardzo dobrze nam, bardzo dobrze nam służy.
Mhm. Uwalnia. Mhm.
Natomiast ze swojego doświadczenia zaobserwowałam też, że moment taki trudny to jest taki moment przejścia ze sportu, który jest jeszcze tylko taką radością, który jest tylko takim fanem, do przejścia na taki bardziej profesjonalny poziom.
Czyli kariera amatorska, kiedy jakby kończymy i przestajemy się bawić, powiedzmy, sportem, a zaczynamy profesjonalnie jakby uprawiać go i wiązać z tym swoją karierę też życiową i, i to, co, co chcemy robić na, na poważnie w życiu, tak?
Tak, tak, tak. Dokładnie. Tutaj te osoby, które są w takim etapie swojego życia, ci sportowcy, ci zawodnicy są w takiej grupie ryzyka. Drugą grupą ryzyka to są te osoby, które przedwcześnie kończą swoją karierę. Z różnych przyczyn, najczęściej od nich niezależne, bo jeśli ktoś sam decyduje, to po prostu zawsze jest wolnym człowiekiem, wybiera, ale jeśli z przyczyn od niego niezależnych ta kariera zostaje przerwana, to też te osoby są w grupie podwyższonego ryzyka.
Mhm. Rozumiem. A w jaki sposób można próbować samemu sobie poradzić z depresją? Tak, w jaki sposób można spróbować zadziałać się, żeby zobaczyć, czy to, co robimy, przynosi skutek, a czy już jest jakby troszkę za późno i wypadałoby jednak poszukać pomocy specjalisty po to, żeby on określił po pierwsze nasz stan, po drugie nakreślił jakby ścieżkę tego, w jaki sposób poradzić sobie z tym problemem.
Mhm. To już mówię. Jeżeli chodzi o depresję, depresja jest chorobą.
Czyli jeżeli stwierdzamy u siebie te symptomy obniżonego nastroju przynajmniej przez dwa tygodnie, spadek energii, męczliwość, utratę zainteresowań, plus któryś z tych objawów też, o których wcześniej wspomniałam, to już jest alarm.
Mhm.
To znaczy, że koniecznie wtedy trzeba udać się do specjalisty. Ja wiem, że jeszcze mimo takiej dużej zmiany w społeczeństwie nadal może być pewnym problemem udanie się do psychiatry. Można to zrobić też, można najpierw porozmawiać, poprosić o pomoc, na przykład trenera, psychologa, kogoś z najbliższej rodziny.
Mhm.
Psycholog jest taką osobą, która może pomóc w dokonywaniu tej diagnozy, natomiast ostateczną diagnozę dokonuje lekarz psychiatra.
Czyli jakby nie można demonizować tego pojęcia psychiatry i łączyć go z tym, że ktoś automatycznie jakby ma bardzo ciężki stan. Jest to po prostu naturalna kolej rzeczy, że ta osoba jakby dokonuje ostatecznie diagnozy.
Absolutnie. To jest mit, z którym chciałabym, <laughs> żebyśmy się tutaj rozprawili, że, de- że depresja przejdzie sama. Że to jeszcze, nie wiem, pośpi, nie dramatyzuj, inni mają gorzej, a ty, a ty tu siedzisz, nie wiem, i leżysz i, i nic nie robisz. To samo nie przejdzie. Jeśli nie podejmiemy właśnie tego kontaktu z psychologiem, z psychiatrą, a najczęściej potem jest zalecana również psychoterapia, to, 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 to sama choroba nie zniknie, nie ma takiej możliwości. Natomiast to, z czym my możemy sobie radzić i tutaj wzbogacać swój repertuar narzędzi, jak to robić, to są te handry. To są to, żeby jednak z tego wstawania porannego, że mi się nie chce, albo nie cierpię poniedziałku, żeby nad tym pracować. Bo z...
Żeby takimi małymi krokami jakby próbować sobie poradzić z tymi mniejszymi problemami, żeby zauważyć efekt.
Dokładnie, żeby, żeby nawet nie dopuszczać do takiej kumulacji, która w konsekwencji może, niekoniecznie musi, ale może również doprowadzić do depresji.
Jasne. W jaki sposób w takim razie traktować w swoim otoczeniu ludzi, którzy mogą borykać się z problemem depresji, a czego unikać, żeby tego problemu u nich nie pogłębiać świadomie bądź nieświadomie?
Mhm. Myślę, że bardzo ważne to jest i zarówno dla rodziców, jak i dla trenerów, jak i dla wychowawców czy nauczycieli w szkołach, to jest taka uważna obecność, czyli obserwowanie osób, obserwowanie tych, czy, czy moich bliskich, czy, ty, czy podopiecznych, żeby być bardzo wyczulonym też, jeżeli, jeżeli coś widzę, coś mnie niepokoi, nawet jeśli ta sama osoba nie, nie przyszła do mnie, nie, nie, nie poprosiła jeszcze o pomoc, to jeśli ja to widzę, to warto wziąć tą osobę na rozmowę, powiedzieć jej o tym, że zauważam, że ma gorszy nastrój, czy gorsze występy na boisku poniżej swojej normy.
Mhm.
Wystarczy powiedzieć, że niepokoi mnie to, chciałabym z tą, czy chciałabym z tą osobą o tym porozmawiać. Może to być takie, takie stwierdzenie, takie zaproszenie do, do rozmowy, do tego, aby ta osoba powiedziała, co tam jej w duszy gra. To, co, z czym też musimy się mierzyć, to te hasła typu weź się w garść, masz sresję, nie, nie depresję, to, co właśnie wspominałam, inni mają gorzej, nie dramatyzuj.
Mhm.
To są wszystko takie bardzo komunikaty zamykające i ta osoba, która to usłyszy, jeszcze bardziej obwinia samą siebie.
Czyli tutaj pierwszym jakby takim najlepszym, naj, najlepszą opcją pomocy jest to, żeby jakby diagnozować przez samą rozmowę, tak jak Pani powiedziała, przynajmniej przez, przy autorytetach, takim jak może być, tak jak Pani wspomniała, trener.
Przez obserwację tego zachowania i jego odmienności od tego, co znamy, natomiast też zapraszać do tej rozmowy.
Jasne.
Mhm.
A czy istnieją jakieś, nie wiem, zachowania, klucze, wobec których należy się jakby poruszać, kiedy ma się podejrzenie tego, że rzeczywiście w naszym środowisku znajduje się osoba z, z depresją, właśnie taka, żeby nie wzbudzać w niej jeszcze właśnie takich stanów, które Pani wymieniła, czyli żeby nie pogłębiać tego, z czym ta osoba się mierzy, a nie daje sobie rady.
Mhm. Na pewno, na pewno zacząć od tego, od zaproszenia do rozmowy. Potem, jeśli faktycznie zobaczymy, ta osoba się przed nami otworzy i będziemy czuli, że to przerasta też nasze możliwości poradzenia sobie z tym problemem, to warto tą osobę jednak pokierować do specjalisty. Warto do psychologa jako do osoby pierwszego kontaktu. Może to być również lekarz czy ktoś zaufany, żeby jednak umiejętnie postawić tą diagnozę, odróżnić, czy to jest depresja, czy to są, czy to jest po prostu takie chwilowe obniżenie nastroju. Dlatego, że jeżeli to jest depresja, to musi zostać zdiagnozowana. To, o czym wspominaliśmy, że ona sama nie przejdzie. I tutaj chociaż nie wiem, na głowie byśmy stawali, to musi to mm, taka osoba, która już, bo już mówimy o depresji, o, o chorobie, prawda?
Mhm, dokładnie.
To już musi się nią zająć specjalista.
Rozumiem. W takim razie tak puentując i podsumowując tą naszą rozmowę, ma Pani jakiś sposób, jak żyć z depresją?
Nie polecam <laughs> życia z depresją. Bardziej wolałabym, abyśmy skupili się na tym, że jeżeli faktycznie jest tak, że ta depresja była częścią naszego życia, wystąpiła w którymś etapie życia, to faktycznie otworzyć się i dobrze przepracować, dobrze przygotować się na dalszą część naszego życia.
Taką ważną częścią terapii jest też przygotowanie osoby na, na to, żeby te nawroty depresji po prostu nie następowały, czyli żeby na tyle zwiększyć jej świadomość dotyczącą samej siebie, dotyczącą tego, żeby prosiła o pomoc, kiedy jest taka potrzeba, nauka rozwiązywania problemów, ale też to, co jest naprawdę niesamowicie ważne, to taka umiejętność w ogóle dostrzegania, akceptowania emocji, nazywania ich, przepracowania. I to, to, to powoduje, że jesteśmy bardziej gotowi na to, co nam życie przyniesie. A wiemy, że w życiu bywa różnie. Natomiast żebyśmy my sami dla siebie byli takimi przyjaciółmi, sami siebie potrafili w tym, w tym życiu też wzmacniać, stanąć za sobą, jak trzeba, to nawet samego siebie, poklepać, poklepać po ramieniu, powiedzieć sobie dobre słowo, tak żeby z tym, co potem życie przyniesie, mieć większą siłę, większą taką umiejętność radzenia sobie, takiego pozytywnego.
Pani Anna Cecot, dziękuję serdecznie Pani za, za dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że ten materiał przyda się i przyniesie dużo pozytywów w naszym środowisku.
Również mam taką nadzieję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.